Witam Was na kanale Kwasogranie. Zostaliśmy zwolnieni, Franek Koleja odchodzi z Puszczy Niepołomice. No niestety ta czarna seria utrzymała się, zarząd nie wytrzymał, no i wylecieliśmy z klubu niestety. Mamy kilka ofert, mamy kilka ofert, będziemy, będziemy próbowali reanimować inne polskie kluby. No i teraz chyba polskie, chyba polskie, bo no patrzymy, jest rumuńska liga, jest Cluj, dziesiąta pozycja, pozycja w lidze szesnasta, niemiecka trzecia liga. To też nie byłoby źle. Budżet transferowy, trzecia liga, więc no, trener Franek Kolej jest rozchwytywany. Niemiecka trzecia liga, tu osiemnaste miejsce nawet, siódme miejsce. Ruch Chorzów szesnasty, Widzew, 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 Widzew Łódź, Widzew Łódź, pozycja siedemnasta, jest Rodnicz, jest Hacz, jest, no jest ciekawie bilans, osiem przegranych, więc też nie jest najlepszych, ale tutaj jest Szota, jest Boto, Krzywiński, Smoliński, który odszedł od nas, Duarte, Steczyk, Szczepan, szesnasta pozycja, jest Michalski, jest Kwierczyński tutaj, no i Korona Kielce, jest Cook, osiemnasta pozycja, C B D, Takacz Kucharczyk, Dykanur, Makle, Błanik, Schulz i Stal Mielec. Stal Mielec, Gettinger, Stępiński, Santos, Muner. Sami tą Stal Mielec troszkę osłabiliśmy. Pozycja w lidze czwarta, więc nie jest źle. Jestem ciekaw, czy by nas zechcieli. Diaby Fadiga. Tutaj na pewno chciałbym zmienić trochę taktykę. Za dużo tutaj tych zawodników w środku pola, jednego w obrońców, jednego zawodnika byśmy przenieśli do, do przodu, ale jest szansa tutaj na ligę, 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 Ligę Mistrzów, czwarta pozycja. Jest, jest dobrze, jest dobrze, więc tutaj małoby to sens. Jest Diaby Fadiga. Tutaj by mnie skłaniał ten dłuższy projekt, no bo tutaj siedemnasta pozycja, Tkacz, Widzew Łódź, Szota, Smoliński, Lachsini, nie jest Klimek, Rodnicz. Jest kilku tych piłkarzy, których, których sami pozbawiliśmy klub z, z, z Łodzi. I teraz zastanawiam się, czy Czy Widzew, czy, czy Stal Mielec? To jest wybór, który muszę teraz podjąć. Santos, Guamer, Stępiński, Gettinger. Noski tutaj na pewno będzie do przebudowy. Ta czwarta pozycja mnie, ta czwarta pozycja mnie kusi, ale nie wiem, czy chcę tak łatwo to robić i czy nie weźmiemy po prostu, czy nie weźmiemy po prostu mm, Widzewa Łódź. Choć Ruch Chorzów też nie byłby, że jest Michalski, jest Pinio, na pewno Schneider, Skwierczyński, Steczyk, Szczepan Duarte. Tutaj no, taktykę na pewno byśmy zmienili, ale ten Duarte jest zawodnik, który no, um, tu z kolei Cook, tak, fajny bramkarz, obserwowaliśmy go, Schulz, Korona Kielce, Ruch Chorzów, Widzew Łódź. Jest Smoliński, którym, którego sprzedaliśmy. Pozbawiliśmy Terpikowskiego, pozbawiliśmy tych skrzydeł. Ciężka decyzja, ciężka decyzja. Zastanawiam się, Diaby Fadiga to był zawsze koleś, który robił różnicę, ale tutaj też Gettinger jest już starszy, to jest pewnie ostatni jego sezon. Środek spoko, Stępień, Muner, Munera nie znam, ale ta czwarta pozycja kusi, ta czwarta pozycja kusi, aczkolwiek tutaj też możemy jeszcze troszkę zmienić. siedemnasta lokata też możemy trochę zmienić, jest Rodnicz, jest Klimek, tak? Tutaj Duarte, Szczepan, Steczyk, tak? Więc jest też szansa. szesnasta lokata, może Ruch Chorzów, może Ruch Chorzów, Szymański, Szywacz, Bielecki, Michalski. Stal Mielec prowadziłem w FIFA dwadzieścia, bardzo dobrze się grało. Hmm, <laughs> ciężka decyzja, ciężka decyzja, dlatego przeniosłem to na nowy odcinek, bo tutaj zastanawiam się, zastanawiam się, jaką decyzję podjąć i chyba to będzie chorzowski Ruch. osiem przegranych. Widzew Łódź byłby super, tak? Ale no tutaj Klimek, jest na kim budować ten skład, bo to jest Szota, e, Ozanol Forward, to obrona jest spoko, bo to e, tutaj jedynie co napastników, tak, no to układ byśmy na pewno zmienili, siedemnasta pozycja, budżet fajny, Duarte, Ruch Chorzów też spoko, Stal Mielec odpuszczam na razie. Ta czwarta pozycja jest fajna, ale wydaje mi się, że lepiej ten, ten sezon już przemęczyć się, próbować coś zrobić, a w kolejnym budować od nowa. Więc Widzew, Ruch Chorzów.
Dobra, zostajemy przy Widzewie Łódź. Ruszamy. Nowe początki Widzew Łódź. A ciekawe, czy właśnie, czy... No dobra. Okej, okay, standardowy, gra skrzydłami. Okej. I teraz wolne, wolne stanowiska sześć, zatrudnij trenera, budżet. No to ruszamy. Trener do zatrudnienia. Napastnik Bartosz Zalewski, budżet tygodniowy. Okej, cztery. Popatrzmy, czy tutaj jest jeszcze ktoś. siedem tysięcy. Ekspercki, dobra. Weźmiemy Bartosza Zalewskiego. Dobra, tutaj. Teraz zatrudnij więcej trenerów. Pomoc. Tu już jest nieduża różnica. Poczekaj. Ok. I teraz tak, obrona. Niech będzie Markiewicz. Bramka Krystian Kozioł. Niech będzie. Gotowe, ok. Gotowe. No i witam Was w Widzewie Łódź. Przejęliśmy zespół. Zobaczmy, jak tabela się kształtuje. Puszcza na jedenastym miejscu, Widzew na siedemnastym. Mamy tylko kilka punktów straty do Puszczy. Nie jest źle, nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej, ale nie jest źle. Tutaj jeszcze jest spłaszczona ta tabela. Sprawdźmy skład w takim razie. Sprawdźmy zawodników, których mamy. Przejdźmy sobie od razu dalej, bliżej tego meczu z Zagłębiem. Nasza wizja, sprawdźmy to.
Ćwierćfinał Puchar Kraju, zakończ w, w połowie tabeli, dobrze, brak celów, pozycja siedemnasta, finanse, brak celów, raczej spoko, raport ze szkółki juniorów, jest Ali, jest Marchetti i tutaj Marchetti, dlaczego przeniósł do drużyny seniorów, to jest zawodnik, który już wbija do klubu, Szota, razem wiele zdziałamy, widać, że tutaj będziemy dużo pracować z tymi zawodnikami. No i ruszamy do zarządzania drużyną. Pierwsze tak, formacja. Spróbujemy zagrać w ten sposób, jak grała drużyna, grała drużyna Widzewa, aczkolwiek ja bym przeszedł na cztery cztery dwa, ale zagramy Boto, Klimek, Rodnicz na wypadzie. Sprawdźmy, kogo tu mamy. Mamy Marchettiego, który do nas doszedł. I jest tak, Wawrzyniak, tutaj Wawrzyniak zejdzie, Marchetti go zastąpi, jest Alvarez, jest Hanusek, ok, ten do sprzedania, Letniewski, Dawid, młody zawodnik, Szymański, Wilk, dobra, jest Koj, ok, Marchetti, Sanchez, Zarodni, Rodnicz, dobrze, Klimek, to jest ta prawa strona, Tkacz, teoretycznie L P O, dobra, lewa, czyli tutaj na lewą będziemy mogli wyrzucać też Czyżyckiego, Kruger, Kruger, Sanchez, nie jest ten skład najgorszy, nie jest ten skład najgorszy, na pewno będziemy próbowali kogoś ściągnąć, kogoś sprzedać tutaj. Wydaje mi się, że wydaje mi się, że piłkarzami, którzy, którzy Krzy, Krzywański, Szymański, a Szymański niech zagra. Wydaje mi się, że on będzie brał pierwsze skrzypce, ale na pewno bramka to będzie coś, co będziemy chcieli obsadzić. Zobaczmy jeszcze, kontynuuj, jeszcze kontynuuj, bo odnośnie taktyki, gra skrzydłami zrównoważony. Dobra, zagrajmy zrównoważony, zrównoważony. Czy udało nam się zapisać te zmiany w składzie? Już sprawdzimy. Czyżycki, Marchetti, tak, dobra. E, tak zagramy i teraz e, raport, raport, raport scoutów jak najbardziej się przyda. Zobaczmy kalendarz.
Kalendarz, kiedy będziemy z Puszczą grali? To mnie interesuje. Jeszcze trochę, jeszcze trochę tutaj Puszcza Niepołomice na koniec zostawiona. Bardzo dobrze, to będzie taka wisienka na torcie. Szkoda, szkoda tego, tej przegranej, ale znaczy tego, tej, tego zwolnienia, ale budujemy coś fajnego w Widzewie Łódź. Przygoda z Puszczą się skończyła. Wydaje mi się, że no zespół przegrywał, ale no też mogli dać jeszcze troszkę czasu, żebyśmy mogli podreperować tą naszą grę. Zobaczymy, jak tutaj drużyna będzie śmigać. Czy coś jeszcze mamy ustawić na dzień dzisiejszy? No właśnie, czy mamy coś ustawić? Transfery. Jeszcze dobrze, że z reprezentacji nas nie wyrzucili. Czas zespołowy. Zobaczmy, co tu się dzieje. Silva, najbliższy może być kluczowy. Rozważę twoją prośbę, Marchetti, jestem pod wrażeniem. Silva, Silva. Wróćmy więc do składu i zobaczmy, co tutaj Silva, o co nas tu Silva prosi. Silva, Silva, Silva. Może Silva zagrać, tylko za kogo? No dobra, za... Niech tak będzie. Niech Silva też będzie zadowolony. Ruszamy na mecz z Zagłębiem. Raport. Dużo się nie zmieniło. Pinko, Jach, Kruk, Poletanowicz. Sprawdzimy e, tą taktykę, sprawdzimy ten zespół. Szkoda, że nie jesteśmy w okresie przygotowania, nie możemy przećwiczyć, e, przećwiczyć różnych układów. Jest to na pewno, e, jest to na pewno smuteczek, ale podchodzimy poważnie do tego. Widzew Łódź, ruszamy na podbój Ekstraklasy. Ta kariera, mam nadzieję, że będzie Wam tak samo pasowała jak kariera Puszczy Niepołomice. Zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę. No, po zwolnieniu Franek Kole na pewno jest żądny, <laughs> żądny wygrywania. Teraz Gradaszwili już przebija się tutaj przez obronę Widzewa Łódź. Pewnie jeszcze nie raz będzie mi w, na usta się, na ustach będę miał Puszczę Niepołomice, za to mi wybaczcie, ale no jednak trochę tych sezonów tam spędziliśmy. Szymański na razie dobra decyzja trenera Franka Kole na zmianie bramkarza. Tutaj Smoliński wyprowadza atak drużyny Widzewa. Smoliński, krótkie rozegranie z, z Klimkiem, Klimek, no i napotykamy, napotykamy pierwszą przeszkodę piłkarzy z Zagłębia. Pieńko, Mata, Szymański przenosi piłkę nad bramką. Na razie ta gra drużyny Widzewa no, nie jest najlepsza. Widzew na razie nie zagrał żadnej ofensywnej akcji składnej, nie oddał strzału. dwunasta minuta. Na razie to Zagłębie prowadzi grę. Musimy tutaj bardziej skoordynować te działania piłkarzy Widzewa Łódź. Teraz rozpoczyna Szymański do Johansena. Klimek. Dobrze, Klimek po prawej stronie. Był też rozważany transfer tego zawodnika do Puszczy Niepołomice, ale zobaczcie, co się dzieje. Mata zatrzymuje ten dribbling. Może nie był on szałowy, może nie był on zbyt szalony, raczej stateczny. Teraz próba naprawienia błędu swojego przez Klimka. I mamy pierwszą bramkę za kadencji Franka Kole straconą. Szymański niestety puszcza bramkę. Zobaczmy, jak to wyglądało. Ajajajaj, nie jest najlepiej, nie jest najlepiej. Puścił między nogami piłkę, musimy wziąć się do gry. Boto. Boto. No i tak samo ten atak zatrzymany. Gradaszwili. Klimek. Musimy zrobić zmianę, jeśli chodzi o e, taktykę. Styl obrony zrównoważony, ale ofensywny, konstruowanie akcji, szybkie konstruowanie akcji, kreowanie szans, wybieganie do przodu. Może spróbujmy w ten sposób tutaj wpłynąć na naszych zawodników. Dobrze, teraz Szymański zrehabilitował się za tamtą stratę bramki. Silva, daleka piłka, no ale właśnie do Poletonowicza. Ta piłka trafiła niestety. Szymański broni. Tkacz. Będziemy mieć teraz akcję w drugą stronę. Tkacz, Lascini. Dobra piłka teraz zawodnicza. Jest Klimek, Johansen. Pierwsza akcja Widzewa Łódź, która może się podobać. Smoliński, Klimek. No właśnie, brakło tego, tej kropki nad i.
Orlik, Orlikowski prowadzi już futbolówkę blisko pola karnego, są zawodnicy Zagłębia. No i niestety mamy dwa zero. Będą zmiany jeszcze przed przerwą. Zmienimy taktykę, zmienimy formację. Zagramy cztery cztery dwa płasko. Teraz zmiany, zmiany w składzie. Seszu, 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 Seszu. Tutaj Sanchez wejdzie. Sanchez, Rodnicz, Tkacz, ok. I na ten moment w ten sposób zagramy. Jest dwa zero, czyli nie jest dobry start trenera Franka Kole, czyżby Widzew Łódź też pogrążył ten trener. Nie jest to dobry, nie jest to dobry prognostyk. czterdziesta druga minuta. Spróbujemy zagrać troszkę wyżej. Piłka do Rodnicza. Rodnicz to jest taki piłkarz w stylu Exposito troszkę. Jest Smoliński, Rodnicz, teraz Sanchez, strzał Sancheza, czterdziesta piąta minuta. Coś się zaczęło dziać, coś się zaczęło dziać. Piłka do Smolińskiego. Smoliński do Tkacza, Tkacz ma sporo miejsca, ale niestety uderzył w obrońców Zagłębia. Pierwsza połowa za nami, niestety. Pierwsza połowa za nami niestety bez zmian. Wydaje mi się, że wejdzie Marchetti tutaj do gry, ale na razie musimy ustawić grę Widzewa Łódź. Tak mówię, pierwszy mecz to była wielka niewiadoma, teraz Boto. W końcu się zaczyna coś dziać. Boto próbował do, tą piłkę do Sancheza przerzucić. Nie udaje się. I Szota. Świetnie reaguje obrońca Widzewa. Tkacz, Sanchez. Sanchez, jest Lascini, jest Klimek, piłka do Sancheza, Sanchez strzela, no i niestety, niestety odbija się od ściany Sanchez. Smoliński. Smoliński.
Tkacz. Jest Rodnicz. Rodnicz patrzy do boku, jest Lahasani, Lahasani, przedłużenie do Tkacza, Tkacz, no i Bieszczad broni. Będzie pierwsza zmiana, Smoliński, Czyżycki, nie, zrobimy tutaj Marchetti za Smolińskiego, wejdzie, Czyżycki wejdzie za Tkacza. Czyżycki, Klimek jest po drugiej stronie, zawodnik Widzewa, oddaje piłkę, no właśnie, oddaje piłkę Gradaszwiliemu, teraz to on świetnie kontratakuje, Boto, Boto przerwał ten atak i mamy akcję w drugą stronę. Błąd Szoty, naprawiony jednak wrócił, udało się tą piłkę naprawić, teraz Klimek do środka, jest Sanchez, Sanchez, no i krótko mają tą piłkę przy nodze. Będą na pewno zmiany w drugim meczu, możecie się spodziewać zmian kadrowych, możemy troszkę poszperać na rynku transferowym, spróbujemy wzmocnić tą kadrę. Na ten moment nie wygląda to źle, ale tę grę musimy poprawić. siedemdziesiąta minuta, Orlikowski, Boto, piłka do Sancheza, Sanchez. I mamy bramkę na dwa do jednego. siedemdziesiąta pierwsza minuta, pierwsza bramka e, za czasów, e, za czasów Franka Kole, Jordi Sanchez zdobywa gola. Zobaczmy to jeszcze raz, bo to naprawdę bardzo ładna akcja. W końcu się zaczęło coś dziać. Zmiana taktyki, zmiana formacji, zmiana ustawienia. No i tutaj Sanchez troszkę więcej robi przestrzeni niż sam Rodnicz w ataku. Ma tutaj do pomocy na pewno zawodnika, który no, ma przed sobą przyszłość w tym klubie i widzę go w podstawowym składzie na ten moment. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Rodnicz zejdzie, wejdzie Kruger. I tutaj widzę, że ci zawodnicy obrońcy, siedemdziesiąta szósta minuta, tracimy bramkę. Niepojęte jak łatwo piłkarze przeszli do ataku. Bramkarz też raczej będziemy szukać wzmocnienia tej pozycji. Zbyt łatwo tracimy bramki. siedemdziesiąta szósta minuta, siedemdziesiąta ósma minuta, Boto, Boto, zatrzymał się Boto na tym ataku. Mata, Johansson.
Czyżycki. Co tu grają piłkarze Franka Kole? osiemdziesiąta trzecia minuta, brak pomysłu na grę. Teraz jeszcze faulowany zawodnik Zagłębia, na razie bez, bez kartki, przywilej korzyści. Jeszcze raz stosuje ten przywilej korzyści piłkarz, piłkarz sędzia, ale no niestety jest cztery do jednego. Adamski zdobywa dwie bramki. No już widzimy, że na bramce będą musiały być zmiany. Na bramce będą musiały być zmiany. Na ten moment Kryger. Sprawdzimy Krygera w drugim meczu. Klimek, Kryger, Kryger. Ajajaj, blisko był zdobycia bramki. Nie, nie po czynach jak zaczynamy, ale jak kończymy się nas oceni, więc zobaczymy, jak skończymy, na jakim miejscu w tabeli pod koniec sezonu. Widzicie, musimy tutaj dokonać zmian, musimy tutaj sprawić, by ta drużyna lepiej grała. A jak do tego dokonać? No oczywiście transfery, transfery, jeszcze raz transfery, statystyki na niekorzyść, na niekorzyść Widzewa. Przejdziemy dalej bez konferencji prasowej. Szkoda, że tak się dzieje. No ale co zrobić? Mecz z Widzewem, mecz z Górnikiem. Zatrzymujemy się w tym miejscu. Będziemy szukali rozwiązań. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.